Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamil drzeniek kropka p l. Porażka dzisiaj niestety z Zagłębiem dwa Sosnowiec trzy do pięciu. No były nadzieje w tym meczu, no ale ostatecznie schodzicie z boiska jako pokonani.
Oczywiście no, na, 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 na koniec dnia zawsze liczy się zdobycz punktowa. Przegraliśmy ten mecz, eee, ale z przebiegu gry, z podejścia wolicjonalnego, jeżeli chodzi o przygotowanie motoryczne do tego meczu, to dla mnie ten mecz niesie sobą niesamowitą wartość. Musimy sobie jasno powiedzieć, że graliśmy z drużyną w całości złożoną z pierwszoligowców, z ludzi, którzy, e, których piłka nożna jest zawodem. My w żadnym aspekcie nie ustępowaliśmy tej drużynie. Mieliśmy niezliczoną ilość sytuacji bramkowych, które no dzisiaj nie chciały po prostu wpaść do bramki. Oczywiście uderzamy się w pierś, jeżeli chodzi o grę defensywną. Daliśmy się zbyt wiele razy zaskoczyć. No i ostatecznie przegrywamy, ale tu uprzedzę pytania. Ta drużyna jest gotowa do tej dziesięciomeczowej kampanii na sto procent. Dzisiaj pokazali naprawdę niesamowity charakter i, i kapitalne przygotowanie motoryczne na, na tle zespołu pierwszoligowego. E, wyglądaliśmy, wyglądaliśmy naprawdę bardzo dobrze i, i z tego aspektu jestem szczególnie zadowolony.
No i te bramki stracone przede wszystkim po błędach indywidualnych, no takie, które w Podlesiance rzadko się zdarzają. Artur Tomanek chyba pierwszy taki poważny błąd w tym sezonie, no ale też nie ma co do niego mieć pretensji.
Tak, no boli oczywiście to, że te bramki padały raz, że po błędach indywidualnych, takich no bardzo takich prostych, nie, niefrasobliwych. Dwa, że padały w momentach, kiedy osiągaliśmy na boisku bardzo dużą przewagę i to, to podcina skrzydła niesamowicie, ale ta drużyna ciągle wierzyła, cały czas wierzyła. No mieliśmy karnego na pięć cztery, no nie strzeliliśmy go, mieliśmy jeszcze swoje sytuacje i, i ostatecznie taki wynik trochę hokejowy, ale jestem pewny, że ten wynik nawet w jednym procencie nie odzwierciedla przebiegu, przebiegu tego spotkania, bo, no bo zagraliśmy naprawdę no, za mojej kadencji, jeżeli chodzi o grę ofensywną, o kreatywność, o, o, o po prostu taką, taki, taki polot i fantazję, najlepsze spotkanie.
No i to też śmiało można powiedzieć, widzowie, którzy oglądali transmisję na żywo, no idealna reklama czwartej ligi.
No tak, no Nie, nie mówmy, że to był mecz czwartoligowy, to był mecz na, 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 na tempie na pewno z wyższej ligi. Te tempo było reklamą tego, co robimy na treningach, naszej pracy, naszego zaangażowania, naszej pasji. Mówimy o ludziach, którzy poświęcają swój wolny czas, swój, dzielą, dzielą obowiązki między rodzinę, pracę i, i, i treningi. Przykład Maćka Niesyty, który, który wczoraj żonę odebrał z dzieckiem ze, ze szpitala. Dzisiaj przyjeżdża na mecz, haruje naprawdę na, na, na całej szerokości boiska, strzela bramkę. I, i, i to są, to są rzeczy, których nam nikt już nie zabierze, mimo tej, mimo tej porażki i, tych, i tego zerowego licznika punktów. Ja na bazie tej porażki jestem w stanie zbudować bardzo dużo, ale piłka jest po stronie zespołu, to oni muszą teraz dorównać do tego dzisiejszego poziomu, poprawić grę defensywną, zwiększyć odpowiedzialność w, w, w grze obronnej i będziemy gotowi do, do tego, żeby w tych dziesięciu spotkaniach cały czas atakować najwyższą lokatę.
Po tym, co mówisz, wnioskuję, że w szatni nie było reprymendy po końcowym gwizdku.
Oczywiście no, reprymendę zostawimy sobie na, na analizę pomeczową. No, dzisiaj kapitalny też materiał, bo wiadomo, że, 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 że te materiały ze, ze Stadionu Ludowego są, są wybitnej klasy. Nie, nie stać nas, żeby na, na, na innych boiskach czwartoligowych mieć taki, taki poglądowy materiał, jeżeli chodzi o ustawienie zawodników, o, o, o zachowanie w poszczególnych strefach. Więc dobra, merytoryczna odprawa we wtorek, a dzisiaj, tak jak mówisz, no, słowa otuchy, pochwały, tą drużynę trzeba zbudować. Te osoby, które gdzieś dziś zdarzyły im się takie błędy, które im się nie zdarzają, też muszą dostać kawałek ciepłego słowa, bo no, dla tych osób, które chciałyby krytykować dzisiaj Podlesiankę za grę w obronie, no proponowałbym zobaczyć miny tych chłopaków, którym się zdarzył taki, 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 taki błąd i naprawdę ich, ich, ich dużą, duży żal za te, za tę sytuację, wzięli winę na siebie, co, co dla mnie jest no, rzeczą taką nie, nie, nietypową, bo wiemy, że zawodnicy raczej myślą mocno egoistycznie. Tutaj, tutaj duży altruizm ze strony tych zawodników i, i, i duże słowa otuchy z naszej strony. Na pewno jestem e, pewny, że, że, że oni dadzą w, w kolejnych meczach dużą jakość.